The Rock. The Rock says, The Rock, The Rock.
Cześć, z tej strony PLSPrzemek, a to jest już drugi odcinek z serii Zagrajmy w WWE 13 Attitude Era Mode Rise of DX. Bardzo przepraszam za to, iż przez jakiś okres czasu nie było tych odcinków, po prostu nie miałem zbyt dużo czasu. Jednak teraz udało mi się znaleźć dosyć sporo czasu, aby nagrać dla Was kolejny odcinek, a będzie to Tag Team Match, w którym będziemy grali jako Shawn Michaels i Hunter Hearst Helmsley przeciwko Mankindowi i Undertakerowi. Bardzo zapraszam. Show jest w Atlantic City, jak można było zobaczyć, i teraz jest tablica z ratingami. Ona będzie się nam pokazywała przed każdą walką. Pokazują nam się objective'y. Get Mankind's damage to moderate, get Undertaker to light i hidden objective. Czyli ukryty objective, jak to się kiepski. Odo do radości.
The following tag team contest is scheduled for one fall.
Blisko.
Approaching the ring from Greenwich, Connecticut, weighing 244 pounds,
To jest Triple H, jakby ktoś nie wiedział.
Helmsley.
Welcome back, ladies and gentlemen. And how about this match, King?
Welcome back, ladies and gentlemen.
The 1997 King of the Ring winner, Hunter Hearst Helmsley, teaming up with the charismatic Shawn Michaels to take on Mankind and the former WWE Champion, The Undertaker.
And how about this match, King? The 1997 King of the Ring winner, Hunter Hearst Helmsley, teaming up with the charismatic Shawn Michaels to take on Mankind and the former WWE Champion, The Undertaker.
Undertaker's not the WWE Champion because of Shawn Michaels. All four of these men have history together, and much like you, Ross, it's not pretty.
Undertaker's not the WWE Champion because of Shawn Michaels. All four of these men have history together. Much like you, Ross, it's not pretty.
Dobra, już przewijmy to wejście, bo dosyć długie jest. Zostawię Shawna Michaelsa, aby pokazać wam fajerwerki, ponieważ nie pokazałem tego w ostatnim odcinku.
And his tag team partner from San Antonio, Texas, weighing 227 pounds, the Heartbreak Kid, Shawn Michaels.
How will the giant ego of Michaels coexist with Helmsley? Will Mankind and Undertaker, who have battled on numerous occasions, be able to trust each other?
A no i włączyłem napisy, bo chyba w ostatnim odcinku nie było.
This is one of the great matches that you will see only in WWE. And ladies and gentlemen, it is up next.
No i to są te fajerwerki. Nawet ładnie to wygląda. Chociaż powinni dać tak te wejście Shawna Michaelsa tradycyjne, w które na rampie klęczał i tam były fajerwerki.
Mankinda i Undertakera wejście przełączę, ponieważ są strasznie długie. I one by zabrały mi trochę czasu.
Why would
No, pokazują mi się tutaj kolejny raz podpowiedzi.
anybody want to start this match?
Mam nadzieję, że to już ostatni raz, bo chyba więcej nie było.
Undertaker does, and I think Mankind does.
Zaczynam od clinchu.
How effective are Shawn Michaels and Hunter Hearst Helmsley going to be as a team against these two monsters?
Mankind kontra Hunter Hearst Helmsley. Za ten clinch teraz mamy tutaj łokieć i teraz będzie dobicie kolanem.
Well, that remains to be seen, Jerry. But I know one thing. It won't be long before we find out.
Próba elbow dropu jednak nieudana.
Gets out of the way of that attack.
Co próbuje Helmsley? Przejścia. Rzucony w narożnik. Tag teamu złożonego z Mankinda i...
An elbow.
Uuu, cóż za uderzenie. Niesamowicie potężny cios od Mankinda został wyprowadzony w twarz Helmsleya i Helmsley Triple H-owe kolano prosto w jego twarz i zaciąga neckbreaker.
A stiff blow with a knee. What a neck breaker.
Pięknie to wykombinował.
And that punch lands hard.
Wyprowadził jeden cios, jednak chciał drugi. Tutaj Sub-Zero i gryzie go, gryzie go po głowie.
Will you look at that? A vicious and, more importantly, intentional bite.
Nieczyste zagrania ze strony Mankinda są tutaj widoczne jak najbardziej. I gadki.
Ow, what an elbow.
Po raz kolejny dowala tutaj tym swoim łokciem.
I think I saw a tooth fly out.
Teraz ciosy prosto w jego twarz i chop potężny, aż Mankind się przewrócił.
Oh, Mankind felt that.
Próba pinu od Helmsley, jednak kick-out nawet nie doliczył do jednego sędzia.
Helmsley with a cover.
Rzucony, nie tyle rzucony i mamy facebuster, pięknie.
Oh, wow, look at that facebuster.
Tym razem to Irish Whip jest wykonany na Triple H, który teraz został złapany w headlock.
They dodged that one. Nicely avoided there. Wow, what a sequence.
Wychodzi z niego pięknie.
The punch connects.
Helmsley z tyłu. Zaciąga, do lin przechodzi. Co on planuje? Podnosi go i mamy rzut na liny.
Oh, gosh, there's no telling how much damage that did.
Rzut na liny. Teraz Irish Whip. I Mankind ucieka.
Mankind read that and countered.
Próba uderzenia od tyłu i mamy Atomic Drop.
It's like I say, you give Mankind lemons, and he smashes them over your head.
Akcja jest bardzo znana z poprzedniego odcinka. Wait a minute, mamy DDT, reverse DDT, pięknie.
Oh, man, dropped right on the head.
I obija jego twarz, Helmsley leży.
He's in bad shape. He's got to make the tag. After all of those shots to the head, I've got a feeling that soup's going to be on his diet for the foreseeable future.
I jeszcze raz dokłada tutaj te uderzenia niesamowicie potężne jak na niego. Helmsley DDT, piękna akcja.
Man, DDT'd right on his face.
Rzadko widujemy ją od tego zawodnika i mamy Atomic Drop, pięknie.
Mankind, very crafty there with the reversal.
Mankind wyprowadza ciosy. Teraz rzucę go w narożnik swojego tag team partnera, jednak nie ma żadnej zmiany.
I think after that, I'd be searching in my tights for a white flag I could wave.
Mamy zwykły clothesline, ale tak zaciągnięty, że mógłby przerazić każdego.
Oh, he's got to be in pure agony.
Wait a minute, mamy dźwignię, jest to Camel Clutch, Triple H, Hunter Hearst Helmsley, ten czołga się do lin.
His partner's being punished, and he's seen enough.
Dodges out of the way.
Teraz przejście do tyłu. Mankind z tyłu. Foley, wyrzucanie, nie wyrzuca, ale mamy piękny scoop slam.
Oklahoma Stampede. He may have to tap out right here.
Teraz, znaczy scoop slam.
Oh, out of nowhere. That was a noxious elbow right to the face.
Power slam. Oj, mój.
He's got his shoulders planted to the mat.
Pin. I po jednym. Nie ma takiej siły, żeby zatrzymać Helmsleya.
And he strikes with a quick kick. Oh, what a knee.
Teraz dowala kolanem. Nie ma to jak konkretne uderzenie.
Great ring presence to avoid that.
Teraz wychodzi. Ciężko będzie wyprowadzić, widać, że ciężko Helmsleyowi jest wyprowadzić akcję wyższego ryzyka.
It seems he's out to win by any means necessary.
Teraz krwawi, rozgryzł jego głowę.
Quick tag there. Helmsley.
Helmsley Spinebuster od razu dla wchodzącego do ringu niejakiego.
That probably more than he's willing to show us. Quick tag there. He might have to do this by himself.
To było po prostu niesamowite.
His partner doesn't have much left.
I clothesline.
Look out!
Wait a minute, ale mamy Sweet Chin Music!
Shawn Michaels.
Sweet Chin Music dla ledwo wszedł Undertaker, już obrywa finisherem.
Kick out by Taker. Don't expect a lot of mercy to be shown here.
Teraz pojedynce. Uznał, że to będzie najlepsze.
The Phenom may be thinking about SummerSlam and how Shawn Michaels cost him the championship.
Ale mamy już Undertaker jest obity. Wait a minute, przejście niesamowite i mamy Neckbreaker.
Well, it was Michaels who hit Undertaker, and it was Bret Hart he was aiming for.
Pięknie to wykombinował Michaels. Teraz na narożniku i mamy piękny moonsault.
Yeah, well, try to explain that to The Undertaker.
Przypina Michaels.
There's a pin now, and Undertaker kicks out.
Raz i jeszcze.
What a tag team match this has been.
Jeszcze nie uznaję, iż to jest niepotrzebne.
And there he goes, crashing to the floor.
Michaels rozbieg i pięknie zarył twarzą pierwszą.
My gosh, his face was the first thing to hit the table.
Wyniesienie i mamy suplex do ringu, pięknie.
Into a beautiful suplex.
To była bardzo efektowna akcja, mocny headlock zaciągnięty i wykręca jego głowę do swinging neckbreakera.
Back into the ring now. That could have broken their neck.
Dosyć często używa tej akcji niejaki były mistrz WWE Shawn Michaels.
Whoa! And that was a costly misstep. A vicious elbow drop delivered with a ton of force.
I dobicie jeszcze tutaj elbow. Prosto w plecy Michaelsa i back body drop Undertaker.
And that's a beautiful counter by The Undertaker. And his attack misses.
On umarlak. Umarlak z Doliny Śmierci otrzymuje Lou Thesz Press.
He's really going for it now.
On może pokazać, gdzie jest miejsce Shawna Michaelsa. Jak wspomniał na początku, przed jeszcze walką Jim Ross, że to właśnie przez Shawna Michaelsa Undertaker stracił swój pas WWE w walce z Bretem Hartem na SummerSlam.
Oh, and HBK lands the forearm. Taker reverses it.
Wyniesienie i Facebuster! Cóż za kontra! Nie ma to jak położenie grabarza do snu.
Taker's in trouble.
DDT! Undertaker leży i podnosi kolano Undertakera. Mamy teraz mocne uderzenie.
Unbelievable impact there. Oh, no. Man, his head just bounced off The floor there. Heads up.
Wait a minute, mamy body slam! Pięknie.
And there's the tag. He makes the tag.
Zmiana z Hunterem Hearstem Helmsleyem, który krwawi. Dokłada tutaj niesamowity neckbreaker.
And he's getting out of there.
Ale co robi Hunter? Wychodzi poza ring i niszczy. Niszczy po prostu Mankinda.
Whoa!
Undertaker odgarnia stół.
The table is getting torn down.
Co robi Helmsley? Wynosi Pile Driver na tej podłodze.
From a tag team standpoint, it would appear that Michaels and Helmsley are gelling a bit better than Mankind and Undertaker.
I jeszcze kolano.
The counter.
Undertaker wynosi Helmsleya. Helmsley kontruje. Mamy piękny facebuster.
Undertaker, way too experienced to get caught by that.
Wait a minute. Teraz wrzuca do ringu. Nie, nie tyle wrzuca, coś zamotał się. Teraz jakieś nieporozumienie z Mankinda z Undertakerem, jednak DDT! DDT prosto w...
And the knuckles connect. Looks like he's having trouble staying in the ring.
Ale Undertaker coś poczuł moc chyba. Wait a minute.
Hunter Hearst Helmsley looking to end it.
Ja tu widzę, że Helmsley planował, ponieważ teraz to Undertaker trzyma. Mój Boże, co tu się dzieje? Helmsley wykręca Russian Leg Sweep. Helmsley ucieka do narożnika, by się zmienić z Shawnem Michaelsem. Michaels. Michaels wychodzi poza ring.
What's he up to here?
Co on planuje? Wszyscy jakoś tak skupieni na Mankindzie bardziej niż Undertakerze. Mankind.
And their opponent taken back into that ring.
Mankind wyrzuciła niejakiego Michaelsa do ringu. Shawn Michaels. Co robi Michaels? Czy on chce wywołać dyskwalifikację pomiędzy w tej walce? Teraz wrzuca Mankind po raz drugi do ringu. Co planuje Michaels?
Vintage.
I Mankind obrywa! Niesamowicie back body drop! Co planuje? Co Grabarz szykuje? Grabarz! Wyrzuca!
Oh, he's on the move again.
Co on chce zrobić? Co Grabarz chce zrobić?
He's putting those educated feet to good use.
Grabarz z Doliny Śmierci. Wait a minute, ale tutaj bierze krzesło. Przewrócony Michaels. Michaels rzuca.
BK sees the opportunity.
Zaciąga neckbreaker taki sam, jak widzieliśmy od Helmsleya.
And that attack was dodged. That chair shot landed.
Pięknie uderzył.
Oh, my God. Goodness. My God, what a shot with a chair in clear view of the referee.
Wait a minute.
He had to call for the bell.
O mój Boże.
I don't believe it.
Undertaker jeszcze w stanie wstać!
The Undertaker.
Już poza ringiem są Helmsley razem z Michaelsem, patrzą z rampy na to, co się stało.
Helmsley and Michaels are
No. Gdybyście wykonali wszystkie obiektywy, odblokowalibyście Huntera Hearsta Helmsleya, czyli Triple H'a. Zadał do radości. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia już jutro. Przepraszam jeszcze raz za to, że nie było odcinków. Trzymajcie się. Cześć.